Pomimo iż od czasu zakończenia wojny minęło już czternaście lat, dalej istnieje tutaj zagrożenie, zwłaszcza zagrożenie minowe. I na to, szkoląc naszych żołnierzy, zwracamy szczególną uwagę.
Pełniąc służbę w strukturach międzynarodowych, obsługujemy wszelkie zdarzenia wszystkich nacji, członków personelu EUFOR, jakie mają miejsce zarówno w bazie, jak i poza nią.
Strefa, za którą my bezpośrednio odpowiadamy, obejmuje osiemset kilometrów kwadratowych.
Poljaci nam često dolaze, EUFOR. Zadovoljna sam sa njima, zadovoljna sam sa njihovom suradnjom i jako su mi e, dobri, jako su mi dragi i ljudi su stvarno od velike koristi i, i puno nam pomažu i do sada imaju veliki značaj kod nas i za našu mjesnu zajednicu.
Udało nam się załatwić na dzień dzisiejszy prąd do siedmiu gospodarstw i jeszcze do trzech trzeba dociągnąć w tym miesiącu lub następnym.